To nie zdarza się często, ale kiedy się zdarzy, kiedy pasja łączy się z wytrwałością, kiedy idea łączy się z doskonałym rzemiosłem, kiedy to wszystko się połączy, wówczas powstaje coś naprawdę postępowego. A nigdy nie potrzebowaliśmy postępu tak bardzo jak teraz, prawda?
Przygotuj się na krystalicznie czyste transmisje. Wymień telewizor na Eurowizor. Kup Samsunga sześćdziesiąt pięć cali za dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Kupuj po sąsiedzku w Max Elektro lub na max elektro kropka p l.
Czy wiecie, że identyczne ubezpieczenie dokładnie tego samego samochodu może w jednej firmie kosztować kilkaset złotych więcej niż w innej? Hm. Dlatego sprawdź Mubi kropka p l. Mubi to porównywarka, w której w kilka minut dowiesz się, która firma ma w tym momencie najlepszą ofertę dla ciebie. Często już samo O C może być o kilkaset złotych tańsze.
Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Sprawdź sobie.
To unikat, nigdzie części nie mają.
Na Allegro mają.
No do mojego mają?
Mają klocki, felgi, olej też mają.
Jeżeli najważniejsze jest cieszyć się autem, to na Allegro mają super wyszukiwarkę i duży wybór części na raty zero. Allegro mają to, co teraz najważniejsze.
Zdarza się, że dziąsła moich pacjentów są zaczerwienione, a podczas szczotkowania krwawią. Zęby zaczynają się chwiać. Objawy te mogą zwiastować paradontozę. Wtedy polecam moim pacjentom do codziennej higieny pastę Lacalut Active.
Lacalut Active wzmacnia dziąsła i zapobiega ich krwawieniu oraz chroni przed parodontozą. Lacalut Active, pasta numer jeden w Polsce. Efekt odczuwalny już od pierwszego użycia. Lacalut Active. Mocne dziąsła i zęby.
Jestem higienistą stomatologicznym. Spróbuj zrobić tak. Słyszysz to? To dźwięk szkliwa. Jeśli są na nim mikrouszkodzenia i jest zaatakowane przez bakterie, to prosta droga do próchnicy. Sugeruję BioRepair Pełna Ochrona, jedyną pastę z technologią MicroRepair, która naprawia sto procent szkliwa i pomaga chronić zęby przed próchnicą. Bez fluoru.
BioRepair. Chroni zęby przez całe życie.
Dobrze jest zrobić imprezę. Lepiej imprezę plażową. Ale hit to impreza plażowa, gdzie nie ma plaży. Ciastko jest dobre. Lepsze jest ciastko z nadzieniem, ale hitem jest hit.
K F C.
Nowy Kaktus Shake. Mleczno-owocowy.
Truskawka.
Słony karmel. Mango marakuja.
Łap nagrody w loterii Kaktus Shake. Do wygrania kaktus. Citroen Kaktus. Codziennie hulajnoga elektryczna, a co trzy minuty pieniądze, które sam wypłacisz. Szczegóły na kaktus shake kropka p l. Wygrywaj kaktusowe kieszonkowe.
Ten dzień, w którym trzeba zapłacić za O C i A C. Bywają lepsze, prawda? Ale zawsze możesz liczyć na rankomat kropka p l.
Ranko, a co z ratami za ubezpieczenie?
Zrobione. Właśnie zaokrąglam.
No właśnie, teraz w Rankomat prawdziwe raty zero procent. Na przykład zamiast osiemset złotych możesz płacić dziesięć rat po osiemdziesiąt złotych. R R S O zero procent. Pierwsza porównywarka, w której płatność rozłożysz na dziesięć rat zero procent. Możesz liczyć na rankomat kropka p l.
Następnie zespół ekspertów zbada doniesienia o kontaktach z istotami pozaziemskimi w różnych zakątkach świata. Łowcy U F O na History dwa.
Moskwa.